Im droższy macie produkt, tym reklama wybacza Wam więcej. Ile takie produkty zarabiają i jak możemy to sprawdzić? Możecie sprawdzić, ile Wasza konkurencja zarabia na danym produkcie. Witam Was serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym materiale odpowiem na bardzo często zadawane przez Was pytanie. Pytanie zwłaszcza dotyczące odcinków niedzielnych, kiedy to omawiam właśnie nowości na Amazon K D P. Pokazuję Wam produkty, które sprzedają się już naprawdę bardzo dobrze, mimo tego, że ich życie na Amazonie jest stosunkowo krótkie, bo są to produkty wydane sprzed trzydziestu dni maksymalnie. I często zadajecie mi pod tymi materiałami właśnie pytanie typu, ile takie produkty zarabiają i jak możemy to sprawdzić. Możemy to sprawdzić, oczywiście jest na to naprawdę bardzo prosty sposób, ale sposób mm, trochę czasochłonny. Dlatego ja, omawiając new releases na Amazon K D P, nie podejmuję tutaj tego tematu, ile dany produkt zarabia, bo możecie to sobie sprawdzić sami. A jak? To ja Wam właśnie za chwilkę pokażę na swoim komputerze. Do czego możecie wykorzystać taką informację? Mianowicie do tego, żeby zbadać sobie swoją konkurencję. Możecie sprawdzić, ile Wasza konkurencja zarabia na danym produkcie orientacyjnie w ciągu miesiąca. Możecie sprawdzić, ile zarabia w ciągu jednego dnia. Będziecie wiedzieć, jaka marża jest narzucona na ten produkt, czyli ile dany autor ma tak naprawdę zysku z tego produktu. To wszystko może być ważne pod kątem badania atrakcyjności niszy i badania niszy pod kątem tego, czy tam będziemy sprzedawali charytatywnie, czy też te ceny faktycznie mogą pozwolić nam zarobić na naszych produktach trochę wyższe marże i reklamować swój produkt. Dzięki temu, że po prostu z tej marży będziemy w stanie pokryć większą ilość klików w reklamie P P C. Im droższy jest produkt, tym więcej błędów wybacza w reklamie, bo tym więcej klików możemy przepalić, że tak powiem, i nie będzie z tego tytułu wielkich konsekwencji. Więc im droższy macie produkt, tym reklama wybacza Wam więcej błędów. Ale okej, do sedna. Jak policzyć sobie, ile dany produkt na Amazon K D P zarabia? Co do tego nam będzie potrzebne, to już teraz Wam pokażę. Dobrze, i co nam przede wszystkim będzie potrzebne do tego, żeby obliczyć właśnie zysk z danego produktu? Będzie potrzebny nam ranking B S R danego produktu i tutaj na przykładzie jednego z produktów wydanych trzy dni temu o cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. Jest to totalnie losowy przykład, żeby Wam tylko pokazać, jak wygląda cały proces. Natomiast oczywiście produkt jest bardzo fajny, bo sprzedaje się już po tych trzech dniach Wyjątkowo dobrze, ranking B S R tam jest na poziomie, jak widzimy, siedemdziesięciu dwóch tysięcy czterysta osiem i na przykładzie tego właśnie produktu omówimy sobie cały proces tej kalkulacji. Ok, więc mamy ranking B S R, będzie nam on potrzebny, siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiem, mamy cenę siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. Jest to Amazon kropka com, czyli rynek amerykański i tak naprawdę tutaj nic więcej potrzebować nie będziemy, bo będziemy się posługiwali narzędziami, które nam wyliczą wszystko. A może jeszcze pokażę Wam, jak się liczy w ogóle royalty, zanim przejdziemy do samych kalkulacji. Tutaj mamy wzór, czyli nasze royalty równa się royalty rate, czyli nasze sześćdziesiąt procent w przypadku paperbacka razy cena, jaką sobie wyznaczymy, czyli w tym przypadku będzie to cena siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć minus koszty druku i tutaj z tego równania wychodzi nasz zysk ze sprzedaży jednej książki. Oczywiście tutaj mamy przykład zero sześćdziesiąt, zero sześćdziesiąt to jest sześćdziesiąt procent razy przykładowy piętnaście dolarów minus koszt druku cztery osiemdziesiąt pięć dolara daje nam cztery dolary piętnaście centów royalty. Od czego zależy koszt druku? Oczywiście zależy od ilości stron, od rodzaju tuszu i od tego, na jakim rynku nasz produkt będzie zamawiany. Od tych trzech rzeczy zależy koszt druku. Oczywiście również od rodzaju okładki, czy jest to twarda, czy miękka oprawa. Na tym przykładzie omówimy sobie paperbacka, czyli miękką oprawę. Dobra, przechodzimy sobie wobec tego do tego kalkulatora i teraz wybieramy sobie paperback, bo to jest nasz przykład. Jest to w wersji beta, natomiast działa już całkiem mm, fajnie. Interior and paper type, czyli wybieramy, czy to jest po prostu biały papier i czarne, mm, czarne litery, czy tutaj mamy premium color, standard color. Ten, ten produkt, jak widzimy w środku, ok, jest czarno-biały. Więc my tutaj wybieramy sobie black and white interior with white paper. Page count, liczba stron, którą ten produkt ma. Tą liczbę stron znajdziemy sobie tutaj, jest to sto czterdzieści cztery. I tak sobie tutaj wpisujemy sto czterdzieści cztery. I jak widzimy, Amazon kropka com to jest rynek, tutaj oczywiście domyślny i taki zostawiamy, dlatego że sprawdzamy sobie ten produkt właśnie na Amazon kropka com. I list price, czyli cena, którą tutaj ten autor wyznaczył za ten produkt. W tym przypadku jest to siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. Klikamy Calculate i co nam się tutaj pokazuje? Na marketplace Amazon kropka com jest taka cena tego produktu. Minimalna cena tego produktu to jest cztery dolary trzydzieści centów. Druk tego produktu to jest dwa dolary pięćdziesiąt osiem centów. Wobec tego royalty na tym produkcie to jest aż osiem dolarów dwadzieścia dwa centy.
Dzięki temu ten produkt może się świetnie pozycjonować dzięki reklamie P P C. Dzięki temu ten produkt może, e, poświęcić dużo na launch właśnie dzień, przez reklamę P P C, dlatego że jest duża marża na tym produkcie i do takich produktów wysokomarżowych Was serdecznie zachęcam. Ok, ma, wiemy jaka jest marża na sprzedaży tego produktu. Yy, mamy tutaj osiem dolarów dwadzieścia dwa centy. Teraz jak policzyć, ile ten produkt przy tym rankingu B S R sprzedaje się razy w ciągu dnia i w ciągu miesiąca? Dobra, mamy tak. Gdzie jest to? Ranking B S R siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiem. Przechodzimy na taką stronę jak Amazon Book Sales Calculator, to jest T C K publishing kropka com. Mamy taki kalkulator, który liczy nam właśnie te zyski, y, tą sprzedaż, mm, na podstawie rankingu B S R. Czyli ten ranking B S R siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiem wpisujemy sobie tu siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiem. Y, Book type, tutaj mamy book, czyli książkę papierową, nie e-booka, i klikamy po prostu calculate. Tyle. Tutaj jest nam potrzebne tylko te dwie dane do tego, żeby, mm, zobaczyć, e, jak się ten produkt sprzedaje na podstawie rankingu B S R. E, tutaj rynku, jak widzicie, nie wybieramy. E, to jest oparte o rynek, e, amerykański. Czyli mamy sales per month sześćdziesiąt pięć sztuk w ciągu miesiąca, około czterech sztuk w ciągu dnia się sprzedaje. Te dane się nieco rozjeżdżają, ale możemy przyjąć tutaj ten dłuższy okres za bardziej wiarygodny, czyli sześćdziesiąt pięć sztuk w ciągu miesiąca. I teraz jak należy sobie policzyć, e, ile ten produkt zarabia w ciągu miesiąca, to jest już chyba jasne. Mamy sześćdziesiąt pięć sztuk w ciągu miesiąca, a marża na tym produkcie dla autora to jest osiem dwadzieścia dwa, więc kalkulator osiem dwadzieścia dwa razy sześćdziesiąt pięć to się równa pięćset trzydzieści cztery dolary. Y, Teraz dolar około cztery złote razy cztery, czyli ten produkt zarabia w ciągu miesiąca, mm, około dwóch tysięcy złotych już na czysto po odjęciu kosztów druku i tak dalej. Y, Przypominam, że ten produkt ma, y, dosłownie trzy dni na Amazonie swojego życia. Został wydany dwunastego kwietnia tego roku, dziś mamy piętnastego kwietnia. Więc tak się liczy, moi drodzy, właśnie, y, dochody z danej książki dla autora. Mm, Nie przychody, bo przychody, y, są jeszcze, mm, pomniejszane właśnie o koszty druku. Y, Tak się liczy dochody. Czyli raz jeszcze, mm, nasze royalty rate, czyli w przypadku paperbacka to jest sześćdziesiąt procent razy cena, którą sobie wyznaczyliśmy za ten produkt.
Odjąć koszty druku, to jest nasze royalty. I zachęcam Was do tego, żebyście dążyli do jak najwyższego właśnie royalty. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem Wam w sposób przystępny, jak możecie sami sobie policzyć właśnie na podstawie rankingu B S R, na podstawie kalkulatorów, które mamy dostępne zupełnie za darmo, właśnie to, jakie marże tutaj narzucają inni autorzy, być może konkurencyjni dla naszych produktów. Na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko, a ja Wam jeszcze życzę na koniec wesołych, wesołych świąt wielkanocnych. Widzimy się w niedzielę, prawdopodobnie na odcinku właśnie z New Releases i we wtorek na kolejnym materiale tego typu. Zdrowych, pogodnych, wesołych świąt.